Cześć, Filucie.
Cześć.
W takich okolicznościach przyrody życzymy Ci, żebyś wypływał zawsze na szerokie wody.
Tylko z wiatrami, które Ty będziesz wybierał, z tymi najlepszymi wiatrami. Zawijając od czasu do czasu do najlepszych życiowo portów.
No a z tych ciemnych chmur niech zawsze wychodzi słońce.
Tego Ci życzę.
Bardzo Cię kocham.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Happy birthday to you.
No nie śpiewamy, nie ma tyle czasu. Wszystkiego najlepszego, Filucie, trzymaj tak dalej. Jesteśmy się bardzo, bardzo, bardzo dumni. Trzymaj się, wszystkiego najlepszego.
Me too.
A, to jest Krzysiu, poznaj Krzysia. On też ci wszystkiego najlepszego. Chyba.
Tak jest.
Hej, Filucie! <laughs> Chcę Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Żebyś był uśmiechnięty, żebyśmy się szybko zobaczyli, bo bardzo za Tobą tęsknię. I żebyś miał mnóstwo ludzi dookoła siebie, ale takich porządnych ludzi, a nie takich fałszywych, porządnych, tylko porządnych ludzi Ci życzę. Żebyś, no po prostu wszystkiego Ci życzę, żebyś był szczęśliwy, żebyś, no wszystko, wszystko, wszystko. Bardzo Cię kocham i bardzo czekam, aż się z Tobą w końcu zobaczę. I wszystkiego najlepszego. Mua.
Cześć, Filip.
Hej.
Z okazji Twoich urodzin chcemy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia, żeby na obczyźnie nie były gorsze niż w Polsce.
Czekaj na nas na Hawajach.
<laughs> Będziemy tam na pewno.
No.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Filip.
100 lat.
Już nie będziemy śpiewać, kochani.
Wszystkiego najlepszego.
Przedłużać.
<laughs> Trzymaj się.
Twoje zdrowie.
Jeszcze dokładając cegiełkę do moich wypocin, to Szymon również chciałby Ci życzyć wszystkiego najlepszego.
Kochany Filutku, kończysz 23 lata. Troszkę byliśmy razem, troszkę osobno, ale zawsze myślimy o Tobie i bardzo za Tobą tęsknimy. Mamy nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Spełniaj swoje marzenia, leć wysoko, wysoko, wysoko. Kochamy Cię.
Trzymaj się, chłopie.
Cześć!
Cześć, Filu.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego. 100 lat i dużo, dużo szczęścia.
I wspaniałego dnia dzisiaj.
I całego życia.
I spełnienia marzeń i żebyś był szczęśliwy tam, gdzie będziesz, gdziekolwiek będziesz na świecie. Ale żebyś często do nas wracał.
I tłustych gibonków.
A Natalko, ty coś życzysz Filipowi? Cze. <laughs> Ona ci życzy cze. <laughs> Może, a jak, Natalisku, a jak słuchamy muzyki, to jak ma być ta muzyka?
Wszystkiego dobrego.
Cicho czy głośno? Głośno. Głośnej muzyki ci życzymy. <laughs>
Cześć Filipku. Kochany, jesteś moim wnuczkiem, więc z okazji twoich urodzin życzę ci wszystkiego najlepszego, dosyć tradycyjnie, ale samych sukcesów w Stanach. Chciałbym cię widzieć, tylko ja jestem już w tym stanie, że do ciebie nie pojadę, więc czekam na ciebie tu w Polsce. Bardzo, bardzo cię całujemy z Martusią.
Pozdrawiam Cię serdecznie, Filip, spełnienia wszystkich marzeń, jakie sobie tylko wymyślisz, żeby ten amerykański sen się spełnił w jak najlepszym wydaniu. Pozdrawiamy Cię serdecznie i czekamy na Ciebie w Polsce. Hej!
Cześć!
Cześć Filip!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego naj, wszystkiego naj. Niech Ci się spełnią wszystkie marzenia i wszystko się uda. I mamy nadzieję na wizytę może w przyszłym roku, albo chociaż międzylądowanie. Cokolwiek, żeby Cię zobaczyć.
Spełnienia marzeń i również od nas. Najlepsze, najlepsze życzenia.
Buziaki.
Pa.
Bardzo Ci ściskamy.
Pa, pa, pa.
Pa.
No siema Filipek, samych dobrych rzeczy, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo szczęścia, pomyślności, żebyś znalazł pracę, która cię satysfakcjonuje, żebyś był szczęśliwy.
Hej Filip, no to co? Stary się powoli robisz. <laughs> Dużo zdrowia, szczęścia, znalezienia wymarzonej pracy. Gorąco Cię ściskam i pozdrawiam i mam nadzieję, że niedługo się na jakimś spotkanku rodzinnym złapiemy.
Why, God, why? We had a deal. Let the others grow old, not me.